Jak dokładnie jest sprawdzany Twój dom, jeśli chcesz kupić dom na kredyt, gdy bank zleca wycenę? Więc jest wiele mitów na ten temat i niestety jakby w ogóle Twój dom nie jest sprawdzany pod względem stanu technicznego. Taki rzeczoznawca to jest ktoś niezależny, on nie jest pracownikiem danego banku, więc jak masz kredyt w Halifaxie, nie wiem, Lloydsie, Barclaysie i tak dalej, to może przyjść ta sama osoba. I co oni sprawdzają? Zanim w ogóle pójdą obejrzeć nieruchomość, to wchodzą w internet, mają systemy, w których widzą ceny sprzedaży w okolicy podobnych albo takich samych nieruchomości, najlepiej w promieniu pół mili w ciągu ostatniego pół roku. Więc on wyrobi sobie zdanie, ile ten dom może być warty, zanim w ogóle tam pójdzie. Czasami taka wycena trwa krócej niż 5 minut. On, nie wiem, nie wchodzi na strych, nie sprawdza instalacji, więc taka podstawowa wycena sprawdza tylko lokalne ceny sprzedaży nieruchomości, które sprzedały się w ostatnim czasie. Jeśli chcesz mieć pewność, że dom zostanie dokładnie sprawdzony, możesz zamówić płatną wycenę stanu technicznego. Ma ona dwa poziomy. Jedno to jest Home Buyer's Report, inne to jest Structural Survey. Jeśli jesteś zainteresowany takimi wycenami, zapraszam do kontaktu ze mną i z moim zespołem. Dzięki i do zobaczenia. Hej!